Cześć, słuchajcie, przychodzę ze skończonymi produktami. Zacznę od perfum Cross Orange Collection. To są chyba męskie, było napisane na opakowaniu. Ale słuchajcie, bardzo przyjemnie pachną. Że tu jest końcóweczka, się psiknę. Bardzo przyjemnie pachną, tak bardzo, bardzo delikatnie. Trudno mi stwierdzić, czy to jest zapach kwiatowy, czy to jest zapach jakiś taki inny. Troszeczkę taki ostrawy jest, także nadaje taką nutkę, no, takiego męskiego zapachu. Ale ja to używałam i nic mi nie było. Nie ma efektu tego, jak się ogolicie pod pachami, to nie ma tego, wiecie, pieczenia, mimo że podróba podróby. Także to już jest wielki plus. Dwa, słabo pachnie. Pachnie 20 minut, jest po zapachu, więc jak tylko chcecie gdzieś wyjść, ja na przykład to używam w sanatorium. Bo wiecie, między posiłkami, na przykład w sobotę, niedzielę nie miałam zabiegów, więc tylko wychodziłam na dwór, na spacerek, wracałam i między posiłkami się po prostu tym psikałam. Tak, żeby tylko wejść na stołówkę, pachnieć, wrócić do pokoju, opyłgnąć, iść na spacer i znowu przed jedzeniem znowu się popsikać. Szybki, szybko ulotny zapach i tak. Także takie no, 6,5 w maksie na 10. I tu przychodzę z softinem czarnym Luxy Pearl. Słuchajcie, no czy przepięknie to może nie, ale faktycznie pachnie ładnie. I zapach, powiem Wam tak, ja wyprałam pościel. Pościel mi wyschła. W pomieszczeniu powiem Wam, że nawet tak nie pachniało tym płynem do płukania, tylko taką troszkę wilgocią, więc trochę się przeraziłam. Wyjeżdżałam do sanatorium na 3 tygodnie. Poprałam tą pościel. Ja mam taką cienką, że ona naprawdę tam potrzebuje godziny w maksie w zimę, a w wakacje to w ogóle tylko tyle, żeby no, wystawić na dwór, żeby przewiało wiatrem i zaraz mogę ją chować albo zakładać od razu na nowo na pościel, albo po prostu w zimę, że jak tam wyschnie godzinę, no to już zakładam nową, a to przeschnie i wkładam do garderoby. I słuchajcie, po 3 tygodniach wróciłam i mówię, no trzeba zmienić pościel, bo już mąż tutaj 3 tygodnie spał. Ja mówię, też świeżutką się położę. I słuchajcie, wyjmuję z garderoby, a tam jest, otwieram garderobę, tam gdzie była pościel i normalnie zapach mnie uderzył. Także bardzo, bardzo trwały zapach. No i jak powiem Wam, powlekłam, mąż powlekł pościel. No to było w sobotę, niedziela, poniedziałek, w środę. W środę dopiero, że tak powiem, zanikł ten zapach, więc no powiem Wam, naprawdę bardzo dobry. Czyli takie 10 na 10 z wszystkiego, z zapachu, z długości utrzymywania się. No i tyle, no 10 na 10 polecam Wam Softin.
Complete Care, koncentrat Lux Repair. Także dzisiaj takie szybki filmik. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa, pa.